Wi, masz chwilę?
Chcesz pogadać?
Chodziło mi o taką dłuższą chwilę. Możesz przyjechać do obozu? Mam problem.
Już jadę.
Och, dzięki. Czekam.
A możesz powiedzieć coś więcej? Co to za problem?
No, może lepiej będzie,
Niech zgadnę. Chodzi o Sola, co?
jak ty mnie znasz.
Aha. Do zobaczenia.
Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i jak widzieliście, jedziemy właśnie misją pomóc Panamie. Zobaczymy, co tym razem sobie zażyczy. Jak widzicie, mam pożyczony samochód. Ogólnie wbiłem sobie maksymalny poziom street creda tego. Można powie-, powiedzieć szacunku ludzi ulicy. Aha, zaraz rozwalę to auto, zanim tam dojadę dobrze. O, już mnie tu hamować zaczyna. Dobra, to wysiadamy. Zobaczymy, co jest. O, muchy latają. Nie mów Saulowi. Kasą nie pogardzę. A właśnie, zobaczcie, taki jeden błąd zauważyłem w grze. Jak na przykład mamy tutaj spodnie, mm, zwiększa udźwig o osiemnaście. Nie wiem, dlaczego gra pokazuje to podwójnie, kiedy albo powinno być, że zwiększa udźwig o dziewięć dwukrotnie, albo że zwiększa mm, jednorazowo o osiemnaście. Akurat pod pancerzem to widać, bo jest to o osiemnaście zwiększone, żeby nie było, zobaczcie. Mamy teraz trzysta siedemnaście, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i powinno wejść zaraz trzysta siedemnaście. A tutaj mamy podwójnie pokazane tak jakby o osiemnaście, że dwa razy, y, zwiększa. Co można było policzyć jako trzydzieści sześć, a tak przecież nie jest. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje.
Reszta ma zostać w obozie.
Jesteś.
Co on tu robi? Zabroniłem ci kombinować z transportem Militechu, więc zadzwoniłaś po Wi? Żeby zrobić to i tak za moimi plecami?
Aha. I dlatego poprosiłam Wi, żeby tu paradował przed tobą.
Ja nic nie wiem.
Ale no kurwa, Sol! Serio pozwolisz, żeby Bazylisk dosłownie przeszedł nam koło nosa?
Tak.
Ale taka szansa...
Szansa na co? Żeby spieprzyć tę robotę, dla której tu jesteśmy? Czy żeby tak wkurwić Militech, żeby nas rozwalili na miejscu?
Ja pierdolę, Panam! Czy możesz powiedzieć mu...
Już mówiłam. Daj spokój.
Ludzie z biotechniki będą tu za godzinę. Postarajcie się niczego nie spieprzyć do tego czasu.
Nie no, kurwa, nie wierzę. Poszedł malować trawę na zielono.
Myślałem, że ta robota dla biotechniki nie wypaliła.
Sol uparł się, że to dokończy. Chciał udowodnić, że Aldecaldos dotrzymują słowa.
Ochrona upraw, kurwa, nikogo to nie interesuje. A Sol udowodni tyle, że można się po nas przespacerować, a potem i tak będziemy biegać dla korpów.
O co chodzi z tym basiliskiem?
Opancerzony transportowiec Militechu Grad z dwa tysiące sześćdziesiątego. Chcą go opchnąć jakiemuś śmiesznemu małemu krajkowi, gdzie to będzie cud techniki.
Konwój Militechu pojedzie sto jedynką, czyli tuż obok. Żal nie skorzystać.
Zgaduję, że to był twój pomysł.
Skąd wiesz?
Bo inaczej Sol aż tak by się nie wkurwiał.
Vi ma rację. Gdyby Sol sam wpadł na coś takiego, nagle okazałoby się, że to świetny plan.
A, gówno, prawda. Sol nie jest taki małostkowy. Po prostu tchórzy. Chce grać bezpiecznie, przyczaić się dla dobra rodziny.
Czy ten basilisk jest wart konfliktu z Solem?
Tak. Z takim transportowcem moglibyśmy wreszcie wrócić do gry.
Rodzina jest w rozsypce. Jeśli teraz utkniemy przy zleceniu dla biotechniki, już nikt nigdy nie weźmie nas na poważnie.
Okej. Czyli tak naprawdę sprowadziłaś mnie tu po to, żebym wam pomógł za plecami Sola.
Cassidy, Ted, Carol i Bob już się zgodzili.
Czemu Sol ma taki problem z tym basiliskiem?
Boi się, że Militech nas załatwi, jeśli z nimi zadrzemy.
Uważa, że bezpieczniej trzymać się z korpami. Taka biotechnika. Świetna sprawa.
A wy wolelibyście?
Wolelibyśmy wrócić do tego, co umiemy najlepiej, czyli transportu i spedycji.
Przemytu.
Przecież mówię.
Myślałem, że zaczęłaś się dogadywać z Solem.
Ja też. Ale najwyraźniej to działa tylko wtedy, kiedy ktoś próbuje nas zabić.
No właśnie, uratowałaś mu życie. Serio chcesz to teraz wszystko spieprzyć?
To, że mu uratowałam życie, jakoś nie zmieniło tego, że mnie nie słucha. Więc chyba wracamy do punktu wyjścia.
No dobra. To jak chcecie przejąć tego basiliska?
Ach, dzięki, Vi.
Jeszcze nie powiedziałem, że pomogę.
Okej, okej. Chodźmy pogadać z resztą.
Oczywiście trzeba wszystko zabrać, co nie jest przysz-, przyspawane do podłogi.
Nikt więcej z rodziny nie dał się przekonać do tej akcji?
Innych nawet nie pytaliśmy.
Za duże ryzyko, że ktoś się wysypie przed Solem.
Poza tym tylko oni rozumieją, czego możemy dokonać, mając Basiliska.
O, brzmi to wszystko dosyć ryzykownie.
Skąd? Łatwizna. To nawet nie będzie jakoś specjalnie chroniony konwój.
W dodatku przyczynimy się do zaprowadzenia pokoju na świecie. Po co to bydle ma trafić na jakąś durną wojenkę do krajów trzeciego świata? Przecież my zrobimy tu z niego znacznie lepszy użytek.
Znowu próbowaliście przekonać Sola? Nic z tego, co?
Nie, okej, słuchajcie. Militech będzie transportować Basiliska w częściach. Dwie ciężarówki.
Chwila. Czy ty masz tremę?
Pierdol się. Przyblokujemy konwój na przejeździe kolejowym, który przecina sto jeden. Atakujemy ich od tyłu, spierdalamy. Pytania, uwagi, wnioski?
To wszystko aż za dobrze się składa.
Świetnie ci poszło.
Właśnie taki sprzęt, jakiego wam trzeba i akurat przejeżdża sobie obok.
To. Sol też uważa, że sprawa śmierdzi na kilometr.
Skąd macie informacje o tym transporcie?
Karol zhakowała kanał komunikacyjny Militechu. Wystarczy?
Wchodzę w to.
Mhm. Okej, dzięki. Najpierw musimy pojechać na stację kolejową. Tam stoi lokomotywa, której użyjemy, żeby zablokować przejazd.
O, zobaczmy, jak pociągi wyglądają.
Jedziesz z nami, czy widzimy się na miejscu?
No, jadę, jadę z wami.
Jadę z wami.
No i zajebiście. Zbieramy się.
Ja prowadzę, czy ty?
Ale troszkę ci głos drżał.
Nieprawda.
No przyznaj się, spociły się rączki.
Wal się.
Ale nie zostawiłaś żadnych śladów. Militech nie dowie się o włamie.
Czy ty mnie próbujesz obrazić, Bobby?
Okej, okej, zapomnij, że pytałem.
Coś czuję, że nie pójdzie to tak dobrze, jak oni to mówią. <clears throat>
Jedziemy.
Nikt nie zauważy, że znikacie z obozu?
Sol i tak nie chce nas tam widzieć. Chce zrobić dobre drugie wrażenie na korpach z biotechniki.
A wasze skwaszone miny mu raczej nie pomogą.
No właśnie.
Śmiesznie, jakbyśmy przez telefon gadali.
Co z Rafenami? Spodziewacie się jakichś problemów?
Sol się spodziewa. Obstawił cały obóz.
Ha, dziwisz mu się?
Dziwię się, że ciągle leczy objawy, a nie przyczyny.
Nie brakuje ci trochę życia w Night City?
Może czasami. Brakuje mi tego wrażenia nowego początku, wolności. Ale też pamiętam pustkę. Kiedy okazuje się, że to wszystko traci znaczenie, kiedy jesteś sama.
Też musiałem się w pewnym momencie przestawić. Ale ja nie byłem całkiem sam.
Miałeś kogoś?
Przyjaciela. Miał na imię Jackie. Polubiłabyś go.
Jackie. Zapamiętam.
To ta lokomotywa tu będzie gdzieś stać? Kamienie takie na tej drodze, że masakra. Mógłby wlecieć w niego. No, chyba jesteśmy na miejscu. O kurde, ciekawa ta lokomotywa. Ural.
Ale wielki skurwiel.
Jeśli tak ci się podoba, może nam to wystarczy. A z bazyliskiem damy sobie spokój.
<laughs> Ta, moglibyśmy sobie jeździć do sto jeden i z powrotem.
Dla Sola to by było zupełnie okej.
Gotowi? Okej. Konwój Militechu będzie jechał z Night City do bazy, gdzie mają ustawione spotkanie z kupcem. My przetniemy jego trasę na przejeździe kolejowym.
Musimy tylko ruszyć z miejsca to cacko i zablokować im drogę.
Wi, jakieś pytania?
Mhm.
Jak chcecie uruchomić lokomotywę?
To stary tech, więc Karol będzie musiała zhakować go bezpośrednio.
Potem będę potrzebowała autoryzacji z wieży kontrolnej, żebyśmy w ogóle mogli ruszyć z miejsca.
Dla mnie ta wieża też wygląda na nieczynną.
My się tym zajmiemy. A ty i Panam załatwcie kod autoryzacji.
Okej, no to do roboty.
No dobra, a gdzie ten kod dostanę? Co, coś tam robić? Ja już otworzyłem.
Szybko ci poszło.
Dzięki. No zbyt ciężkie to zamknięcie nie było. Idziemy do góry.
Ech, no to schody.
Poświecić wam?
Dzięki, dobra robota.
Co to było? Ile tego metalu? Miedzi chyba.
Zawsze lubiłam pociągi. I takie stacje, gdzie łączy się wiele torów.
Węzłowe.
O, właśnie. Jak patrzysz na nie z góry, czujesz się...
Wolna? Jakbyś zaczynała tysiąc nowych podróży?
może raczej pełna nadziei. Okej, to tutaj.
No i co teraz?
Karol! Czego mamy szukać?
Kart perforowanych!
Jakich?
Kartki z dziurkami, okej?
No nie, bez, nie za stary?
Pomożesz mi szukać?
Taki sprzęt?
Jasne.
Perforowane kartki? To tak kiedyś, kiedyś mocno pasowało. Kurde, nie mogę tej broni tutaj wziąć. No dobra, nieważne.
Nie ma.
Pieniądze ktoś zostawił. Tu coś jest na tym kompie?
Ej, to musi gdzieś tu być. I rozejrzyj się porządnie.
Mm, nie tu. Ha. Proszę, proszę.
Dobra, mamy kartkę.
Jest.
Dobra robota!
Dobra, mam.
Mamy kartę! Co dalej?
Musicie ją wprowadzić do czytnika.
No, włóż kartę do czytnika.
Co, uruchomi się wszystko?
Okej.
Działa! Chodź zobaczyć!
Fajna zabawka.
Wi? Chciałam chwilę z tobą pogadać.
To o czym chciałaś pogadać?
Wiem, że to głupio zabrzmi, bo przecież sama cię prosiłam, żebyś mi pomógł, ale... Dlaczego to robisz?
Bo wiem, że to dla ciebie ważne.
Ale... Tylko dlatego? Znaczy nie, to nie... Za... Nie, to źle zabrzmiało. Słuchaj, Wi, ja po prostu nie jestem w tym zbyt dobra w mówieniu o swoich uczuciach i tak dalej. A bardzo nie chciałabym tego spierdolić.
Na razie wszystko idzie dobrze.
Bo dotąd nic nie mówiłam. Chodzi o to, że ja zwykle najpierw robię, a potem myślę.
Zauważyłem.
No wiem. Tylko że impulsy są mi potrzebne. Bo kiedy robię coś spontanicznie, czuję, że jestem w tym szczera. A z tobą wolę być ostrożna.
Czemu ze mną jest inaczej?
Bo tym razem naprawdę mi zależy. I boję się, że z czymś głupio wyskoczę i zostanę na lodzie. A wolałabym, żebyś był blisko. Chociaż jako przyjaciel.
Następnym razem idź za impulsem.
Okej.
W każdym razie, jakby co, ostrzegałam. Dobra, wracajmy do pozostałych.
No, no, no. Szaleństwo.
Monitorujecie jakoś ten konwój?
Tak, Karol co jakiś czas sprawdza ich łącze komunikacyjne. Na razie wszystko zgodnie z planem.
No to chyba ta lokomotywa już tam dojechała na miejsce. Mm. Myślę, że sobie poradzimy większy, bez większego problemu. Czy mano? Wiesz, gdzie jest Panam? Nie mam pojęcia. Jak ją zobaczysz, powiedz jej, że jej szukam. Okej. Nie będziemy jej teraz sprzedawać, chociażby dlatego, że nazwa misji tak mówi. O, ci tu już się rozpędzili z imprezą.
Siądź wreszcie na dupie, co, słonko?
Moglibyśmy jeszcze sprawdzić...
Wszystko mamy ogarnięte. Konwój już do nas jedzie.
A nie, dalej stoi ta lokomotywa.
No to teraz czekamy.
Panikujesz, jakbyś była pierwszą osobą, która postawiła się Solowi.
Daj spokój, nie pocieszaj mnie. To był ktoś, kogo znam?
Znałaś. Skorpion.
Wrócił z wojny nabuzowany, z nowymi pomysłami. Ponawiązywał tam mnóstwo kontaktów.
I próbował przekonać Sola, że musimy się połączyć ze Snake Nation. Że tak będziemy silniejsi.
Nigdy mi o tym nie mówił. I co na to Sol?
Opierdolił go z góry na dół za to, że chciał mieszać w rodzinie i przez rok nie wziął go na żadną akcję.
No dzięki.
Mówiłaś, że nie chcesz, żeby cię pocieszać.
Wypijmy za Skorpiona.
I za Jackiego.
Za Skorpiona.
Co tam jeszcze mamy?
Mało mówicie o wojnie.
A co tu gadać? Pakowali cię w pancera w środkowym Meksyku i wysyłali przed siebie.
Przez tygodnie słyszysz tylko gadanie pokładowej S I i pijesz Lugol jak pojebany, bo wszystko jest napromieniowane.
Eee, na samą myśl o siedzeniu w tej nagrzanej trumnie dostaję wysypki na dupie.
Aha. Ale mimo to nie możecie się doczekać, aż zamkniecie się w basilisku, co?
To co innego.
Zupełnie co innego. Sam zobaczysz, jak do niego wsiądziesz.
Spróbuję się trochę zdrzemnąć.
Okej. Jest sporo czasu do przejazdu konwoju.
Chłodno się zrobiło.
Nieprawda. Ale to miłe.
Idziemy spać?
Na razie tu przy tobie posiedzę. Popatrzę na gwiazdy.
Znasz się na tym? Macie też atlasy nieba w tej waszej bibliotece?
Pewnie. Tam jest wielki wóz. A widzisz tę małą gwiazdkę migającą po prawej?
To samolot?
E, no.
To znaczy, że trzeba mu wymienić sworzeń wahacza.
Tak myślałem.
Dobranoc, Vi.
Tu my za dnia będziemy uderzać?
Okej. Jadą.
Wszyscy gotowi? Vi, jedziemy!
Wskakuję już. To co, czekamy na resztę. Kurde, jakie te tory mają wycięcia na te szyny.
Dobra, ruszyła!
Rozpędź ją!
No co, uderzy w konwój? No idzie nieźle.
Jadą szybciej niż myśleliśmy. Nie wiem, czy ich wyprzedzimy.
Trzeba odłączyć jeden z wagonów, to przyspieszy. Wi, nie ma na co czekać! Rozwal sprzęt tego wagonu!
Którego? O kurde.
Zbliżamy się, ale wciąż za wolno.
Zajebiście!
Poszło.
Wi, strzelaj w ten cholerny sprzęt!
Poszło, spokojnie.
Widzę ich!
Otoczcie ich, jak tylko zostaną odcięci!
Walić w te boty? Czy to nasze? No faktycznie jedzie jakiś transport z przodu. Uderzy w nich chyba. O, zatrzymała się. Ciekawe jakim cudem. Jakim cudem.
Rusz dupę, Teddy.
Bierzemy ich!
Ja pierdolę.
Cholera, wysiadło wspomaganie!
Dobra, to wysiada.
Cholera! Pomóż mi!
Za bardzo obrywamy, ludzie!
Pośpieszcie się!
Dobra, ta broń jest jak do dupy. Strzelba jest najlepsza.
Mamy ich!
Ognia! Ognia!
Dobra, ładuj. <clears throat> Co jest?
Raz, raz, raz!
Uciekł mi.
Osłaniajcie mnie, przeładowuję!
Mitch, Bob, jazda!
Jeszcze jeden?
Wszystko zgodnie z planem, szefowo.
Dobra, pociąg odjeżdża, ruszajcie!
O, tak zahamował. To nieźle. W częściach jest. Wsiądź do pojazdu. A, wzięliśmy już transport. Dobra. No, nie z tej strony, kurde.
Możemy spadać.
Gotowy.
On powinien raczej wsparcie wezwać. No, pewnie będzie walka po drodze.
Kurwa! Udało się!
No Pewnie, mówiłam ci!
Jak tam, Fi? Dobrze się bawiłeś?
Pewnie.
Ciesz się, że nie będziesz musiał poskręcać z nami tego złomu. Dla Mitcha i Tediego prawdziwa zabawa dopiero się zaczyna.
Szybka akcja. Nie ma co. Dobra. <clears throat> No, jak podskoczył. Przy takiej masie raczej mało prawdopodobne. Zwłaszcza, że część jakiegoś tego pojazdu opancerzonego wiezie. Poza tym mówią, że to takie gówno, a takim na tym zależy. No to całkiem dobre to musi być. Chociaż z drugiej strony.
Okej, straciłam połączenie z kanałem Militechu. Zorientowali się, że ktoś jeszcze słucha i zmienili kody.
Jak dla mnie, w samą porę.
No nie wiem, dobrze by było wiedzieć, co kombinują ewentualnie. Tak w sumie co do bazy po prostu to zawiozą? Pewnie do jakiegoś, wiecie, ukrytego garażu albo coś i tam to klepać.
Jak chcesz, to ja z nim pogadam.
Nie, dzięki, sama to załatwię.
Kurwa, pana!
O, idzie Saul.
Zaczyna się.
Kochany, nie wiem. Na razie jestem z rodziną. Nie mów tak, przecież wiesz, że nie mogę po prostu pojechać.
Co to jest?
To, co widzisz.
Wytrzymaj.
Basilisk.
Mi też jest trudno.
Widzę dwie ciężarówki z wielkim logo Militechu. Kurwa, panam widać je stąd na mile. Myślisz, że mało mamy kłopotów? Rafeni mogą zaatakować w każdej chwili. A teraz jeszcze pieprzony Militech?
Zamknij się! Zamknij się w końcu, kurwa! Kurwa! Chcesz już się zawsze wysługiwać korporacjom? Proszę bardzo! W takim razie zostawmy sobie Basiliska jego pamiątkę po tym, kim kiedyś byli Aldecaldos. Albo wiesz co? Może następnym razem, jak ktoś nas zaatakuje, będziemy mieli się jak bronić!
Jak tylko skończę z biotechniką, zwołuję zebranie rodziny w twojej sprawie. Do tego czasu nie chcę tu widzieć tych ciężarówek.
A co z Basiliskiem? Możemy go poskładać?
Rób co chcesz. A teraz zejdź mi z oczu.
Bob, Mitch, przestawcie ciężarówki na tyły obozu. Musimy je rozładować.
Dobra, a co potem chcesz z nimi zrobić?
Mam na to pomysł.
Mocne masz płuca.
Hm, dzięki. Ostatnio odstawiłam taki numer, jak miałam dziesięć lat.
No i patrz, to dalej działa. Jeśli będziesz mnie potrzebować, daj znak i przyjadę.
Vi, na pewno będę cię potrzebować. Więc spodziewaj się telefonu.
Będę czekać. Trzymaj się.
No, widzę, tak więc no, tak się kończy ta misja. W następnej może dadzą nam tym pośmigać, albo będziemy, nie wiem, odpierać jakiś zmasowany atak w tym bazylisku. No nic. Ja wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Siemaneczko!